Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku. A gdzie ty się, łysy, znajdujesz? W jakimś to znowu ukraińskim lub innym laboratorium? A nie, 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 nie. Jesteśmy w Polsce, a dokładnie w Poznaniu i wprawnie widzowie widzieli to miejsce już nie raz, a mianowicie Topmar Regeneracja Głowic. Czy tu się regeneruje głowice? Nie, tu się regeneruje turbosprężarki, czyli odcinek, który Wam kiedyś obiecałem, że zrealizuję specjalnie dla Was z Łukaszem. No i tak się już spotkać mieliśmy, nagrać mieliśmy i w końcu się udało. Fakt, że w takich okolicznościach, a nie innych, czyli troszeczkę słabszy jestem, ale myślę, że Łukasz jako taki krasomówca, który się przygotował poprzez Ferrari w cenie Skody czy inne odcinki, bardzo mocno mi tutaj pomoże. Natomiast zdajcie sobie wreszcie sprawę po tym odcinku, dlaczego porządna regeneracja tyle kosztuje, a na przykład dlaczego można kupić gdzieś na, nie wiem, może nawet Allegro turbinę za 600 albo za 1400 po regeneracji. Na te pytania odpowiemy. To, co tu widzicie, to jest park maszynowy, który Łukasz tak naprawdę kolekcjonował przez dość długi czas. Wartość takich podstawowych narzędzi, żeby robić proregenerację, to jest kilkaset tysięcy złotych. I nie pytajcie o szczegóły. Natomiast jeżeli mówimy o regeneracjach szopkowych, to może czasami wystarczyć takie biurko, ale potem kończy się tym, że założycie taką turbinę i długo nie pobangla. Odcinek będzie długi, dlatego że chcę go przeprowadzić w taki sposób z cyklu, jak to jest zrobione, więc zaczynajmy i porozmawiajmy z Łukaszem. Cześć Łukaszu.
Cześć.
To zbijanie piony 40 razy przed odcinkiem i po odcinku jest zawsze na propsie.
Tak jest.
Łukaszu, myślę, że najprościej będzie nie tłumaczyć, co jest za maszyna, co jest po co, tylko wziąć jedną przykładową turbosprężarkę. Też opowiemy od razu po drodze po kosztach. Zobaczymy, co wyjdzie w niej do zregenerowania, bo to nie jest tak, że jest sztywna sztampa regeneracyjna, bo czasami jest coś więcej, czasami jest coś mniej. Czasami wysyłam jakąś turbinę do niego i on mi mówi, no miało być łysy 800, ale wyjdzie 1200, bo kolektor pęknięty.
No na przykład. Nie? Dużo firm to robi też tak, że mają powiedzmy jedną kwotę na turbosprężarkę i czasami zarabiają więcej, czasami mniej, a z reguły zawsze starają się tak, żeby zrobić jak najwięcej, dlatego też maksymalnie wykorzystują części, które są w turbinie, więc do końca ile tylko można je odzyskać, to je odzyskują. Nie? U nas zawsze to idzie praktycznie wszystko nowe.
Dobra, załóżmy, że przyszedł kurier, dostarczył nam turbinę, więc zacznijmy od samego początku.
A bohaterem dzisiejszego odcinka jest 1.6 HDI, GT15, Berlingo Peugeot 407 i zaczynamy od rozebrania turbiny na części pierwsze.
Zatem turbosprężarka już jest rozebrana. Ja zrobię szybki coaching, jak jest zbudowana turbosprężarka, czyli generalnie tutaj mamy turbo, tutaj mamy sprężarkę, stronę ciepłą od strony spalin, stronę zimną i tak samo w tym przypadku, czyli tutaj mamy turbo, a tutaj mamy sprężarkę, czyli napędzane spalinami łopatki sprężają powietrze w bardzo dużym skrócie. Do tego należy dodać jeszcze chociażby takie elementy jak tutaj, czyli tak zwana geometria regulująca ciśnienie idących spalin za pomocą gruszki podciśnieniowej lub ciśnieniowej. Natomiast które elementy podlegają regeneracji i czym jest regeneracja, bo regeneracja to nie jest nowe fabrycznie turbo, tylko to jest przywrócenie turbosprężarki do stanu w 100% funkcjonalności, czyli elementy eksploatacyjne idą do wymiany, to tak jak z remontem silnika, jeżeli tłoki są dobre, to zostają, ale to już wytłumaczy Łukasz.
I teraz tak, co się wykorzystuje, co się naprawia, co się wymienia. U nas w zasadzie za każdym razem wymienia się wirnik, koło kompresji, talerz uszczelniający, podkładkę termiczną, łożysko oporowe, łożysko ślizgowe, odrzutnik, pierścienie uszczelniające, podkładkę dystansową. Cały w zasadzie środek idzie nowy. Zostaje tylko obudowa, czyli tak zwany koras bądź chra. To zostaje, idzie do weryfikacji. Jeżeli jest nadmierny luz na uszczelnieniu pierścieni, to wtedy też idzie nowa obudowa. Teraz jeżeli chodzi o żeliwo, geometria, która znajduje się w żeliwie, idzie do czyszczenia, chyba że jest uszkodzona. Uszkodzić może się albo tutaj na kierownicy od łapek, może być wyrobienie na samej kierownicy, bądź na łapkach. Mogą być też uszkodzone łopatki zmiennej geometrii w sposób mechaniczny, bądź po prostu mogą być przepalone. Jeżeli wszystko jest ok, wtedy taką geometrię dajemy do czyszczenia i w zasadzie ona wygląda i działa jak nowa. Jeżeli chodzi o żeliwo, żeliwo też lubi pękać, czasami pęka od tej strony. Tutaj akurat nie jest twin scroll, więc nie ma z tym problemu. Czasami są tu sprężarki z podzielonym kanałem i bardzo często w tym miejscu pęka. To jest akurat żeliwo, które w zasadzie jest niepękające. Najczęściej pękają benzyny. Silniki diesla, turbosprężarki, które pracują na dieslu, pękają rzadziej, jeżeli chodzi o żeliwo. Jeżeli chodzi o gruszkę, to gruszka w większości przypadków zostaje stara, dlatego że można ją w bardzo prosty sposób i szybki oczyścić. Z reguły się z gruszkami nic nie dzieje. Jeżeli gruszka jest zepsuta, czuć to od razu, nie pracuje ona w sposób prawidłowy. Widać to, że sprężyna w środku bądź membrana jest uszkodzona, nie trzyma ciśnienia. Bardzo prosto idzie to sprawdzić, na przykład ściskając gruszkę, zobaczyć, czy ona utrzymuje ciśnienie. To jest taki szybki, prosty sposób, który może sprawdzić każdy. Jeżeli ktoś chce dokładnie to zrobić, to wtedy sobie bierze pistolet z zegarem, z manometrem, sprawdza ciśnienie, czy ona utrzymuje. Natomiast takie na szybko można to w ten sposób sprawdzić. Nowa gruszka to jest niewielki koszt, w zasadzie też w zależności, czy jest czujnikiem pozycji czy bez. Są kwoty od 30 do 150, nawet czasami 200 zł za gruszkę. Więc czasami są też takie sytuacje, że jak jest na przykład gruszka mocno zajechana, ale trzyma dobrze ciśnienie, to daje się ją nową, bo po prostu wygląda ona już nieestetycznie i to jest kwestia tylko tego, tak. A w każdym razie gruszka jest też do odratowania. Teraz odkręcamy koło kompresji. Należy pamiętać, że tutaj jest lewy gwint. Dużo ludzi czasami się boksuje z tym, którzy nie wiedzą, i Próbuję to odkręcić w złą stronę, dla siebie dobrą, ale tak naprawdę tutaj mamy lewy gwint, dlatego że koło kompresji się obraca i gdyby był gwint prawy, to nakrętka mogłaby się rozkręcić. Następnie dajemy wszystko do sprawdzenia i czyszczenia, ale najpierw musimy otworzyć. Jeżeli koło kompresji nie schodzi lekko, bo czasami jest tak, że schodzi lekko, czasami siedzi bardzo mocno, należy je delikatnie podgrzać. I ściągnięte. Wykręcamy teraz talerz uszczelniający. I teraz dokopujemy się do jednego z najważniejszych elementów, czyli smarowanie, całe arterie olejowe i to, co najczęściej w turbosprężarce odpowiedzialne jest za to, że się zatarła, uszkodziła, czyli tutaj jest wszędzie syf. Tutaj mamy łożysko oporowe, potocznie zwane Batmanem i wirnik. Wirnik wyciągamy. Najczęstszą przyczyną awarii turbosprężarek jest olej. Są to oleje typu long life. Ludzie jeżdżą na tych olejach, czasami nawet nie zmieniają, tylko dolewają, czyli jest super long life. I łożysko oraz wałek, mówiąc kolokwialnie, obierają się. Pracują z syfem albo w zasadzie już na wodzie, nie na oleju. I w tych miejscach powstają uszkodzenia. Akurat ten wirnik nie jest dramatyczny, wierzcie mi, w wielu przypadkach poszedłby dalej. Zostałby wyczyszczony, delikatnie wypolerowany. Zresztą dla przykładu pokażę Wam, jak ten wirnik można wyczyścić, jak on będzie wyglądał i gwarantuję Wam to, że w wielu przypadkach trafiłby on z powrotem do turbo. No czy może akurat nie ten, bo akurat jest wyrwany tutaj kawałek łopatki. Natomiast gdyby tutaj było w porządku, na pierścieniu uszczelniającym nie byłby wyrobiony, a ta powierzchnia, jaka tutaj jest na wałku, jest jeszcze taką powierzchnią, która, mówię, no nie jeden by się szarpnął na to, żeby go założyć. Bardzo często też w turbosprężarce zauważalne są luzy promieniowe i osiowe. Wirnik pracuje w ten sposób, bądź przesuwa się w ten sposób. Biorą się one właśnie z tego, że wirnik jest bardzo mocno wyrobiony tutaj na wałku, a wałek obraca się w łożysku ślizgowym. Tutaj mamy łożysko oporowe, które najczęściej wyrabia się tutaj w tym miejscu. Przez to mamy też luz, wtedy wałek pracuje w ten sposób. Natomiast tutaj w środeczku Mamy łożysko ślizgowe. I to te łożysko najczęściej odpowiedzialne jest właśnie za ten luz, kiedy chwytamy za wirnik bądź za koło kompresji i ruszamy turbosprężarką, znaczy wirnikiem góra, dół, góra, dół i mówimy, że ale wywalone. Natomiast bardzo dużo ludzi też przesadnie do tego tematu podchodzi, ponieważ musi być luz roboczy, ponieważ musi tutaj się wytworzyć coś na zasadzie poduszki olejowej. To nie może być spasowane na zero, tutaj musi zostać się olej i wirnik w łożysku pracuje cały zalany w oleju, więc on musi mieć miejsce, musi być delikatny luzik, żeby wirnik się ustawił, ale natomiast czasami są takie sytuacje, że ludzie źle to weryfikują, chwytają, mówią jest luz do naprawy. Nie zawsze tak jest. Natomiast w tym przypadku nie jest ona jakoś super mocno wyrobiona, tak jak mówiłem, tutaj na wałku widać, że wcale mocno obrany nie jest. Łożysko ślizgowe również nie jest jeszcze takie fatalne, natomiast w naszym przypadku i tak idzie wszystko nowe. I pamiętajcie, że te elementy wirują z prędkością czasami nawet do 300 tysięcy na minutę. Zazwyczaj jest to 200, 180, 240, różnie tak na dobrą sprawę, ale niektóre turbiny, im mniejsza turbosprężarka, tak naprawdę tym szybciej się kręci. Musi jakoś nadrabiać swoją, to, że są mniejsze łopatki. Duże turbosprężarki kręcą się czasami nawet poniżej 100 tysięcy, a niektóre nawet do 300. Kolejnym kluczowym elementem odpowiadającym bardzo często za nadmierne zużycie oleju jest właśnie talerz uszczelniający, potocznie zwany talerzykiem. W nim jest tak zwany odrzutnik. Jest to jedno z uszczelnień turbiny. Jest ono dość proste w budowie. Mamy tutaj pierścień uszczelniający i to jest w zasadzie tyle. Bardzo ważne jest spasowanie tego pierścienia w talerzu. Jeżeli on jest tutaj w tym miejscu wyrobiony, to koło kompresji będzie wyciągać olej tutaj właśnie poprzez między talerzem uszczelniającym, a między pierścieniem i odrzutnikiem. Olej będzie przeciągany i wtedy mamy olej w dolocie turbo w kłopocie, tak jak był kiedyś odcinek na kanale. Między innymi to stąd się bierze. Może też się brać też olej w turbosprężarce na przykład z odmy. Nie zawsze jest to olej, który bezpośrednio jest wyciągany z turbiny. Dlatego też bardzo ważne jest, żeby sprawdzić, czy w momencie, kiedy turbosprężarka pobiera olej, czy ten olej znajduje się również przed turbiną, czy tylko za. Bo jeżeli znajduje się też przed turbiną, to należy sprawdzić odmę, bo nie zawsze jest to sama turbosprężarka. Jeżeli olej na przykład jest sucho przed turbiną, a mega mokro za turbiną, no to wtedy mamy jakby pewność, że już to jest ten element. W newralgicznej sytuacji, kiedy wszystko jest już tak mocno zużyte, może dojść do rozbiegania diesla. Wtedy olej po prostu ciągnie, działa praktycznie, jak można powiedzieć, jak wtrysk. Podaje olej, my gasimy silnik, ale tutaj jest jakby zamknięte koło, on sobie pociągnie to wszystko i silnik się wścieka i w zasadzie do momentu, kiedy mamy olej w silniku, do tego momentu silnik tak naprawdę pracuje. Musimy go albo zadusić, albo zadławić. Teraz po weryfikacji części, które wiemy już, które nadają się do ponownego użycia bądź nie, idziemy te elementy umyć. Tutaj w tym momencie wykorzystujemy koras. Co jeszcze sobie wykorzystamy? Umyjemy ten wirnik, żeby pokazać Wam, jak można go wyczyścić i gdyby nie to uszkodzenie, mógłby pójść dalej, tak na dobrą sprawę. Nie? Dobra, to idziemy do myjki.
Wszystkie elementy składowe turbosprężarki są myte, łącznie z gruszką. Trzeba pamiętać tylko, żeby gruszkę zaślepić z tej strony. Więc tak, następnym etapem po myciu jest obróbka strumieniowo-ścierna. Elementy żeliwne traktujemy elektrokorundem, elementy aluminiowe traktujemy mikrokulkami szklanymi. Następuje zwolnienie maszyny losującej. W tym momencie jesteśmy po wszystkich etapach obróbki strumieniowo-ściernej. Wszystkie elementy, które były podane temu etapowi, idą w tym momencie do myjki, które będą myte ciśnieniem w okolicach 100-400 atmosfer oraz będą przy okazji nakładane też inhibitory korozji, bo to jest specjalna chemia łącznie z inhibitorami korozji właśnie po to, żeby elementy żeliwne nie rdzewiały od razu po tym, jak się je wyjmie, wysuszy czy pójdą na silnik. No więc jesteśmy już po czyszczeniu, suszeniu i ogólnej kontroli. I teraz możecie zobaczyć, które elementy w turbosprężarce zostają stare, a które idą nowe. Tak na dobrą sprawę zostaje nam ze starej turbiny, zostaje nam tylko żeliwo, obudowa sprężarki i obudowa i koras. Oczywiście takie pierdoły jak osłonki i gruszka. Cała reszta idzie nowa. Okazało się, że niestety geometria też miała małe auka, co nie było widać od góry, ale to jest bardzo częsty przypadek 1.6 HDI. Stara geometria miała łopatki takie blaszkowe. Musiała przyjść nowa geometria, czyli jest to dodatek do regeneracji w okolicach 200 zł. Jest to tak naprawdę zakup, koszt zakupu tej geometrii. Nowy talerz uszczelniający, nowa osłona termiczna, nowy wirnik, koło kompresji, nowe łożysko oporowe, ślizgowe, odrzutnik, podkładka dystansowa, pierścienie uszczelniające, wszystkie o-ringi, gumki, wszystkie nakrętki, śrubki, podkładki, zabezpieczenia, segery, wszystko idzie nowe. I teraz tak wygląda nowe koło kompresji. To jest koło kompresji używane, które z powodzeniem mogłoby zostać wykorzystane jeszcze raz. Znaczy z powodzeniem. Większość ludzi by je wykorzystała, natomiast u nas idzie to wszystko z automatu nowe. To nie jest jakiś ogromny koszt, a jeżeli ktoś szarpie się na czyszczenie, tracenie czasu i ogólną zabawę na to, żeby odratować koło kompresji, no to moim zdaniem nie tędy droga. Różnica no jest widoczna gołym okiem. Jeżeli te koło kompresji zostanie oczyszczone, ono będzie miało zupełnie inny kolor, widać to od razu. Jeżeli ktoś szczędzi na takich elementach, to radziłbym unikać. Jeżeli chodzi o wirnik, Więc na dobrą sprawę różnica no przede wszystkim w wyglądzie, tak? W parametrach, w wymiarach samego wałka tutaj, stopień zużycia. Stopień zużycia również tutaj tego miejsca, w które wchodzi pierścień uszczelniający i uszczelnienie labiryntowe. Gdybyśmy ten wirnik oczyścili, on również wyglądałby całkiem spoko. Natomiast u nas też od razu wirnik to jest element, który idzie z automatu nowy. To jest dla nas śmietnik. Z ciekawostek pokażę Wam różne rodzaje uszkodzeń, jakie do nas trafiają. To jest wirnik, to jest koło kompresji, które się absolutnie ukręciło, zmielone. Wirnik pękł na pół. Tutaj wirnik się wygiął, bo doszło do uszkodzenia mechanicznego, coś wpadło, zmieniło geometrię, wirnik dostał strzała, kręcił się jeszcze chwilę, poobracał się. Trafiają się różne przypadki. Całkiem podobnie w sumie zużyte do tego. Podobna historia. Tutaj mamy wirnik, który się podzielił, tak? Nie mogli się dogadać, więc idealnie poszedł na trzy części. I tutaj taki ciekawy przypadek, to jest prawdziwa historia. Klient uważał, że jego wirnik jest w porządku i nie docierała do niego informacja, że jest uszkodzony, ponieważ on, kiedy go widział w turbosprężarce, wyglądał w ten sposób. Natomiast wirnik jest uszkodzony tak. Jeżeli chodzi o łożyska, to tu jest takie dość mocno wyrobione łożysko ślizgowe. Tutaj widać, jaki jest potężny luz. Zobaczcie to. I to chodziło do końca. Nie jeden powiedziałby jeździć, obserwować. Następną czynnością, jaką będziemy robić, to jest składanie rdzenia turbosprężarki. Musimy te wszystkie elementy włożyć do środka, czyli łożysko ślizgowe, łożysko oporowe, podkładki dystansowe, odrzutnik. Sprawdzić pierścienie, przede wszystkim zmierzyć ich szczelinę w tym miejscu. Nie mogą być za ciasne, nie mogą być za luźne. Pierścień jeden idzie do korasa, drugi pierścień idzie na odrzutnik i potem w talerz uszczelniający. Tutaj też należy ustawić odpowiednią szczelinę na pierścieniu. A następnie wszystko po złożeniu trafia na doważarkę wysokoobrotową.
W tym momencie rdzeń jest już osadzony na doważarce. Będziemy doważać z prędkością 140 tysięcy. Taka prędkość wystarczy, żeby wyłapać niedoważenia. W tym momencie możemy sprawdzić, czy odrzutnik i pierścień uszczelniający znajdujący się w talerzu uszczelniającym jest dobrze spasowany i nie przepuszcza oleju. Dobra, zapuścimy teraz ją. No i proszę bardzo, 518 dziesięciotysięcznych. Bez dotykania. Akurat się udało, czyli to, o czym wspominałem, że czasami nie trzeba ściągać masy z nakrętki. Akurat mamy szczęście i w tym momencie nie mamy co tak naprawdę przy tym robić. Następnym etapem po zmontowaniu turbosprężarki jest wyregulowanie zmiennej geometrii na flowbenchu. Jest to urządzenie, jest to jedno z najlepszych urządzeń na rynku, które pozwala nam w sposób dynamiczny wyregulować geometrię. Widzimy cały czas przepływ i ciśnienie w czasie rzeczywistym. To jest bardzo ważne, że możemy to obserwować i na bieżąco sobie korygować. Zresztą zobaczycie sami.
Mam nadzieję, że podobał Wam się materiał, jeżeli chodzi o merytorykę. Łukasz tutaj służy pomocą, jeszcze będzie materiał o głowicach.
Tak.
No właśnie, i teraz trzeba by powoli przejść do podsumowania, Łukaszu.
Ale, jak głowice i turbosprężarka, to w czym gdzie to działa? W czym?
W samochodzie.
W samochodzie. A jak samochód to?
No właśnie, najważniejsze. To trzeba go ubezpieczyć. No właśnie, a jak ubezpieczenie, to pamiętajcie, że do końca roku trwa promocja na mubi.pl. A jeżeli ktoś był w śpiączce, przespał, wyszedł dopiero z więzienia i nie wie, czym jest mubi.pl lub jest nowym widzem i niezwiązany ze światem motoryzacji, jest to porównywarka ubezpieczeń OC, AC, NW. Wystarczy wejść w podany link w opisie, wpisać wszystkie dane waszego samochodu, szczegółowo powypełniać krok po kroku, następnie kliknąć oblicz, ułoży Wam się oferta od najtańszej do najdroższej, a jeżeli zdecydujecie się na zakup polisy poprzez właśnie link w opisie, To tutaj następuje cała magia, czyli 150 zł wraca na Wasze konto w ciągu kilku, kilkunastu dni, a że to działa, to chyba nie muszę mówić, bo już tysiące osób to potwierdziły. No dobra, reklamy reklamami, Łukaszu, natomiast pytanie takie, no na przykładzie tej turbiny. Doliczmy tą geometrię, no bo się faktycznie wysypała. Jaki koszt brutto? Bo ja bym chciał wszystkich, którzy regenerują turbosprężarki na całym świecie i w całej Polsce, jak i również innych usługodawców oświadczyć i w ogóle, że mówi się brutto, tak jak w sklepie się mówi brutto, a nie przychodzę do firmy, która regeneruje wtryski czy cokolwiek i mówię ile? 1200. No dobra, na fakturkę. A nie, nie, to jeszcze plus VAT. No, dobra. Zatem brutto ile by kosztowała taka regeneracja?
W okolicach 1000 zł. 1000-1200 to jest taki przedział.
I gwarancję dajesz na to?
Do bramy się nie znamy.
A nie do studni?
Do studni, tak, do studni.
Studnia jest za bramą.
Nie, rok gwarancji.
Nie, a tak to faktycznie rok gwarancji.
Rok bezwzględnej gwarancji, bez limitu kilometrów. Do tego dostajecie, to jest bardzo ważne, dostajecie potwierdzenie doważenia rdzenia, dokładnie waszego, a nie kopiuj wklej, tak jak jest to w większości. Także jest doważenie rdzenia, jest protokół z podpisem, z datą oraz jest protokół potwierdzający wysterowanie zmiennej geometrii, jeżeli występuje, bo jeżeli nie występuje, no to wtedy go nie dostaniecie.
Właśnie. Zatem jeżeli chcecie, żeby się pojawił odcinek o regeneracji głowic, czyli to, na czym Łukasz się wychował, bo on od małego się nie wychował w pokoju z zabawkami, tylko generalnie tata dawał mu zawory, sprężyny, <laughs> młotek i on tak sobie wszystko składał.
Tak, młotek.
To zostawcie kciuka w górę, nie znacie firmy Topmar, to służę, link jest w opisie, bo tak naprawdę od niedawna stosunkowo, jak my się znamy, zajmuję się turbinami. Długo się uczyłeś.
Tak, zanim weszliśmy w temat turbin, zajęło nam to jakieś 3 lata. Robimy turbosprężarki w okolicach 2 lat, a 3 lata już badaliśmy temat, czyli w zasadzie jesteśmy w tym od 5 lat, a dopiero od 2 lat świadczymy takie usługi dla Ciebie albo...
Dla ciebie?
Dla Ciebie, tak, Tobie za chwilę słyszę, jak gwiżdżę.
<laughs> Właśnie, pamiętajcie wszystko, co Łukasz powiedział po drodze, czyli nie każdy luz, znaczy każda turbina ma jakiś tam luz, to musicie rozróżniać, wiecie, to tak jak z luzem na jeden palec, na dwa albo cała ręka.
Tak.
Nie powiem gdzie. Dobrze, zatem tym miłym akcentem żegnamy się z Wami. Łukaszu, ja uciekam, a Wy kciuk w górę, udostępniajcie, niesie, niesie, odwiedźcie Topmara. No i co, subskrybujcie, żeby być na bieżąco, bo w ogóle Łukasz chce założyć kanał. Znaczy nie chce. Ja mu mówiłem, żeby założył kanał, bo by fajne vlogi wychodziły.
Tak.
Tak było, nie zmyślam. A może chcecie?
Ale bardzo bym chciał, natomiast wszystko kwestia...
No wreszcie będzie ktoś merytoryczny, a nie taki debil, który czyta z Wikipedii.
No, ale Wikipedia wcale nie jest taka zła. Ale w każdym razie chciałbym mieć kanał, ale no wszystko kwestia czasu i szukam pracowników.
O, tacy, którzy chcą tu pracować. Uciekam, trzymajcie się. Cześć! To jest twoja kolejna cześć.
Cześć!
Mam nadzieję, że Łukasz podobał Wam się, jeżeli chodzi o tutaj, dobra, jeszcze raz, <laughs> podobał. <laughs> Call 9 0707. <laughs> I TikToki będziemy kręcić teraz. Dobra, lecimy. No i co, że nagrywasz? Przecież nic mu złego nie robię, nie klęczę. Dobra.
A, dobra. Ju. <laughs>
Stoić. Włos na głowie. <laughs> Miało być, to się wytnie. <laughs> Dobra, lecimy.